Na przełomie czerwca i lipca Delvin Rodriguez, twój dobry znajomy, zmierzy się prawdopodobnie z Pawłem Wolakiem. Jaki wynik tej walki typujesz?
Myślę, że Paweł go zajedzie. Myślę, że jednak tą presją Paweł jest twardym zawodnikiem. Chociaż trzeba uważać na Rodrigueza, bo tak naprawdę on po mojej walce, w której nie dałem mu się rozwinąć w pełni, jeżeli bym dał mu się rozwinąć, to myślę, że to tak by się nie skończyło dla mnie dobrze. Zawalczył naprawdę dwie świetne walki, chociaż przegrał te walki, ale naprawdę widziałem urywki, super zawalczył. Myślę, że jakby tak zawalczył ze mną, to by było naprawdę bardzo ciężko. Myślę, że Paweł nie da mu się rozwinąć tak samo, tym bardziej, że wiadomo jak walczy, ma styl, który cały czas idzie do przodu, naciera. Myślę, że Rodriguez nie będzie miał okazji trafić go tak mocnym ciosem, jak mnie trafił.
No ale Rodriguez na pewno ma ciężką rękę, a Paweł mimo wszystko jednak sporo przyjmuje tych ciosów.
No właśnie, dlatego tutaj mówię, styl Pawła myślę, że nie pozwoli się na tyle rozwinąć Rodriguezowi, żeby go trafił właśnie tak mocnym ciosem. W mojej walce tak naprawdę wiadomo było, że to robi i wiadomo było, że to robi świetnie. Tutaj wyszedł mu strzał życia, można powiedzieć. Ja mu się nawinąłem, wszedł w tempo, trafił. Myślę, żeby teraz było 2-3 cm niżej, żeby weszło całkiem na szczękę. Myślę, że nie zdołał się po prostu podnieść, bo wiadomo, jestem człowiekiem i myślę, że nie zdołał mi się po prostu podnieść.